Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam was na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Bardzo miło mi was powitać na moim kanale. Zanim przejdziemy, moi drodzy, do dwudziestu czterech godzin dziennie, dziennych, na dwadzieścia, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nie zapomnijcie zostawić mi łapki, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeśli jesteście nowi. Proszę was, dawajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, swoimi słowami, jak wy to widzicie, jak wy na to patrzycie, jak wy byście do tego podeszli. A, i udostępniajcie mnie na swoich forach społecznościowych. Być może uda się komuś pomóc. Uff. No, być może się komuś uda pomóc, prawda? Komuś, kto jeszcze cierpi. Tylko no, musimy to robić. Może ktoś jeszcze się waha, może ktoś ma jeszcze jakieś opory. Może nie wie, jak do tego podejść. Jeśli zrobimy to w ten sposób, może to się udać, moi drodzy. No dobrze, moi drodzy, przechodzimy. dwadzieścia cztery godziny na dobę. Na dzień dwudziestego ósmego stycznia. Jakże okropnym ciężarem jest powracająca męka kaca. Sami skazywaliśmy się na, na te straszliwe tortury. Pulsujące bóle głowy, trzęsienie i drgawki, na przemian zmienne i gorące poty, no i nerwy w strzępach. Gdy przyszedłeś do A A i przestałeś pić, pozbyłeś się ciężaru wszystkich tych koszmarów, koszmarnych doznań. Jakże okropnym ciężarem są nękające alkoholika wyrzuty sumienia. Wszyscy skazywaliśmy się na tą psychiczną mękę, na wstyd za to, co się mówiło i robiło, na obawę przed tym, co ludzie mogli sobie o nas pomyśleć, na lęk przed konsekwencjami zachowania po pijaku. Jakże straszne baty dostawał nasz umysł. Kiedy trafiłeś do A A, uwolniłeś się od ciężaru niepokoju i poczucia winy. Czy pozbyłem się ciężaru kaca i wyrzutów sumienia? Medytacja. Poszukiwanie drogi duchowej oznacza często zawrócenie z drogi światowe, światowej, którą się dotąd podążało. Zw- zwrot ów prowadzi jednak do szczęścia i spokoju. Czy cele i aspiracje osoby światowej przynoszącej spokój, czy światowe osiągnięcia przynoszące szczęście i ukojenie? Może, może powyższe dążenie niosą ze sobą raczej walkę, niepewność i udrękę? Może dają chwilowe tylko i złudne poczucie spełnienia. Modlitwa. Modlę się, abym nie doznawał z- znużenia, zniechęcenia i rozczarowania. Modlę się, bym zamiast zwierzać się światu, oddał się wartościom duchowym. I jeszcze raz powtórzę. Jakież okropnym ciężarem jest powracająca męka kaca. Sami skazywaliśmy się na te straszliwe tortury, pulsujące bóle głowy, trzęsienie i drgawki, na przemian zmienne i gorące poty.
No i nerwy w strzępach. Gdy przyszedłeś do A A i przestałeś pić, pozbyłeś się ciężaru wszystkich tych koszmarnych doznań. Jakże okropnym ciężarem są nękające alkoholik, alkoholika wyrzuty sumienia. Wszyscy skazywaliśmy się na tą psychiczną mękę, na wstyd za to, co się mówiło i robiło. Na obawę przed tym, co ludzie mogli sobie o nas pomyśleć, na lęk przed konsekwencjami, zachowaniami po pijaku. Jakże straszne baty dostawał nasz umysł, kiedy trafiłeś do A A, uwolniłeś się od ciężaru niepokoju i poczucia winy. I jeszcze raz pytanie, czy pozbyłem się ciężaru, kaca i wyrzutów sumienia? Czy pozbyłem się ciężaru, kaca i wyrzutów sumienia? Tak, pozbyłem się tego. Nie mam już kaca, już nie wiem, co to jest kac. Aczkolwiek są te nawroty, kiedy jest ten suchy kac, moi drodzy. To znaczy był. To już teraz już nie mam takiego czegoś, że budzę się z suchym kacem. Już bardzo, bardzo długo, bardzo, bardzo, bardzo dawno tego nie było. Kiedy z tym kacem się obudziłem, to szczególnie po tych pijanych snach, że tak powiem. Wtedy się najczęściej budziłem właśnie z kacem. Tak naprawdę z kacem. Dobrze, że słyszycie. Miałem, normalnie czułem posmak alkoholu w ustach. To się nazywa tak zwany właśnie suchy kac. Posmak alkoholu w ustach i, i, i miałem te właśnie kaca takiego nadzwyczajnego. Chciało mi się pić, zaczęła mnie głowa boleć. To wszystko, co tutaj jest napisane właśnie o tym. Więc miałem to. Teraz już tego nie mam. Wyrzuty sumienia. Wtedy, ja to zawsze tu powtarzam, ja przepraszam, wróćmy, zaczynajmy od początku. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem, moi drodzy. E, wracając do tych wyrzutów sumienia, ja zawsze o to powtarzam. Dlaczego ja ich nie miałem wtedy? Czy wtedy one mnie naprawdę nie obchodziły? Wtedy byłem tak zaślepiony tym wszystkim, co robiłem, tą moją chorą psychiką, tym moim chorym spojrzeniem na świat, e, tym moim pijanym myśleniem, tym moim, tą moją zarąbiszczością dla wszystkich, to wtedy nie zwracałem uwagi na to, jaki, jak się zachowuję, co robię, e, bo byłem zarąbisty, bo byłem ja, Artur. Artur szczęśliwy, Artur wszechmocny. Tak mi się wydawało. To tylko było, to było tak właśnie jak się pokazywało, jak się popisywało, jak się robiło te rzeczy, za które powinno być wstyd teraz. Teraz mi za nie ma być wstyd? Wtedy mi powinno być za nie wstyd. Ja to zawsze powtarzam. Teraz czego mają się wstydzić? Tego, że jestem człowiekiem? Tego, że staram się być normalnym człowiekiem? Normalnie myślącą istotą? Spełniającą się?
która ma uczucia, ma myśli, która współczuje, która pomaga. Teraz mam się za to obwiniać? Teraz mam się obwiniać za to, że pójdę, zapukam do tych drzwi, do tamtych, poproszę o pomoc? Teraz mam za to się obwiniać? Teraz mam tego się wstydzić? Ja zawsze mówię, teraz tak często, tak często nieraz tutaj słyszę i to jest, bo ja się wstydzę, bo ja tego, ale czy ja wtedy się miałem, wtedy się nie wstydziłem, a teraz miałbym się wstydzić, zapukać do jednych drzwi, do drugich i poprosić o pomoc? No nie. To wszystko, to wszystko, co się wyprawiało wtedy, to przyszedł ten kac moralny, tak zwany kac moralny, który pojawił się na godzinę, dwie, za czym człowiek, za czym się znowu nie upoił. I co? I znowu było to samo, jaki jest człowiek zarąbiaszczy. Ktoś spotkał i powiedział, o, o Arturek, wczoraj ładnie biegałeś przez wioskę, ładnie. A, tam wiesz, jak to jest. I tyle było z mojego wstydu. Dzisiaj mam za to się wstydzić. Dzisiaj mogę mówić ku przestrodze temu wszystkiemu. Więc ten kac i wyrzutów sumienia, ten kac moralny, bo to jest kac i kac moralny. To właśnie wyrzuty sumienia. To jest właśnie ten kac tak zwany moralny. Ten moralniak tak zwany. Wtedy miałem go godzinę, dwie. Teraz, teraz mam czasami tak zwanego moralniaka. Mam. Coś, co, nad czym się zamyślę. Zastanowię się nad swoim postępowaniem, że tak nie powinienem postąpić. I tu właśnie wchodzi to zdrowe myślenie, kiedy się zastanawiam nad sobą. Co powinienem zrobić, żeby ta dana sytuacja nie miała, znowu się nie powtórzyła. Wtedy nad tym się nie zastanawiałem. Wtedy życie się toczyło. Toczyło się koło butelki, koło znajomych, którzy spożywali. To było mój świat, moje życie. Żeby iść zarobić, wypić. Najważniejsze to było wypić. A, zawsze coś tam do zjedzenia, zawsze coś się kupiło. Ale najważniejsze to było do picia. Takie są prawdy. A teraz, teraz jestem normalnym człowiekiem, nadzwyczajnym. Ten kac moralny, który tak zwany ten moralniak, przychodzi teraz też. Tylko że teraz on nie trwa godzinę, dwie, tylko potrafię nad sobą się zastanowić. I, i nie nakładać tak zwanego tego, mora- no jest ten moralniak, ale nie jest taki ciężki jak wtedy, że się upojałem i zapominałem o nim. To może o, w ten sposób, że wtedy to znowu zapijałem i znowu go już się nie przejmowałem. A teraz ja go rozbrajam, ja go staram się rozłożyć na czynniki pierwsze, ja staram się funkcjonować i żeby tego błędu nie popełnić, to trzeba zastanowić się nad tym, prawda? Ja nad tym się zastanawiam. Ja nad tym myślę. Czasami jestem zbity jak zbity pies, bo kurczę, ach, coś głupiego zrobiłem, ja pierdziu i później tak chodzę, czy powiedziałem za dużo, powiedziałem czegoś nieprzyjemnego, uraziłem czymś kogoś. To jest właśnie to, kiedy to do mnie dociera, że tak być nie powinno. Ale ja teraz się nad tym zastanawiam. Nie zapijam i znowu ucieka ten problem i nie muszę go rozwiązywać, tylko ja staram się go teraz rozwiązać, tego moralniaka, żeby go nie mieć, żeby na przyszłość znowu go z powrotem nie mieć. No dobrze, moi drodzy, to na tyle. Dziękuję Wam dzisiaj, że byliście. Nie zapominajcie o łapkach w górę, nie zapominajcie o tym, żeby skomentować, powiedzieć to swoimi słowami, jak Wy na to patrzycie, jak, co Wy o tym myślicie, jak Wy do tego podchodzicie, jak Wy byście do tego podeszli. Zapraszam Was, z chęcią przeczytam. Lubię czytać, jak Wy wypowiadacie się i, i mówicie to w swoich, swoimi słowami szczególnie. A po drugie, to jest też praca. Praca nad naszymi myślami, bo uwierzcie, że jeśli usiądziemy i zaczniemy swoimi słowami to układać i, i wypowiadać, czy nawet pisząc, to jednak uruchamiamy to nasze myślenie i, i powoli wprowadzamy to w nasze życie nieświadomie, moi drodzy. Albo jeśli po prostu tylko powiemy i to nam zostaje, dobra, nas to nie interesuje, no też tak może być, ale ja wierzę w to, że jednak jeśli ktoś myśli i zaczyna myśleć o tym, jak to powiedzieć, jak o tym napisać, to jednak coś zostaje w jego głowie, bo to jednak myśli zaczynają pozytywnie wpływać na to wszystko. Jeśli nawet negatywnie by zaczęły wpływać, to i tak później ten efekt tego wszystkiego jest pozytywny, bo my zaczynamy myśleć. Czyli jeśli nawet negatywność, czyli zła myśl przyszła, już jesteśmy źli, napiszemy o tym i później, kurczę, ale to już było. Jeśli to sobie nawet uświadomimy i tak fajnie, kurczę, że zaczynam myśleć, przypominam sobie, żeby tego nie popełniać, nie robić. To jest fajne w tym wszystkim. Dziękuję Wam jeszcze raz. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się w trzeźwości.